Cześć. Mam tutaj samochód z żółkłymi reflektorami. Będę chciał to naprawić. Problem polega na tym, że rok temu wypolerowałem te reflektory i były już ładne, wyglądały jak nowe, ale po roku, zobaczcie, znowu są żółte, zmatowały. Myślę, że problem polegał na tym, że zabezpieczyłem je woskiem i ten wosk po prostu się nie sprawdził. Po roku czasu, jak widzicie, reflektory wróciły do stanu takiego nędznego. W tamtym roku użyłem takiego zestawu do regeneracji reflektorów, do polerowania. W zestawie była super taka szmatka. Pasta polerska. Trochę jej zużyłem. I właśnie wspomniany wcześniej utrwalacz tego efektu. No i właśnie tak jak widzicie, efekt jest świetny. Po roku muszę zająć się znowu tymi reflektorami. Więc jeśli zobaczycie to na półce, tak, to nie kupujcie tego. W ogóle a cena 26,80. Stracone pieniądze. Dzisiaj kupiłem taki inny zestaw do czyszczenia lamp samochodowych. Kosztował 39 zł. I chcę go dzisiaj użyć. Zobaczymy, co jest w środku. Pasta polerska. Step 2. Jest napisane na tym. Jakaś taśma. Kawałek gąbki. Liquido Protector. O, czyli to jest pewnie mój ulubiony wosk. Pewnie do zabezpieczenia już efektu wypolerowanych reflektorów. Gąbka polerska. Papiery ścierne. Różnej gradacji, tak? Co my tu mamy? P800. Dwie sztuki. P1200 i P2000. Do tego taki fajny gadżet. Tak, uchwyt na wkrętarkę z rzepem. Tutaj będzie można Przyczepić ten papier ścierny. Ciach. O, i można szlifować. Tak myślałem, że trochę mało tego papieru tutaj będzie. Dlatego dokupiłem kilka arkuszy o gradacji 2,5 tysiąca i 2000. No, ponieważ tu nie ma jakichś większych rys, ale tutaj jest bohater całego wydarzenia. Dwuwarstwowy lakier bezbarwny. Bo chcę po prostu już gotowe, zregenerowane reflektory potraktować właśnie tym lakierem, żeby zabezpieczyć przed promieniowaniem UV i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że będzie efekt lepszy niż w tamtym roku. Jeszcze jedna taka uwaga. Sprzedawca właśnie poinformował mnie, że reflektory mogą tutaj, plastik z tych reflektorów może zareagować z tym lakierem i one od razu będą żółkłe. Więc no, trochę się boję tego użyć. Nie wiem, dlaczego mi to powiedział. Może miał jakieś złe doświadczenia. Ja nie mam żadnych doświadczeń, więc może na początek polakieruję jeden reflektor. Będą mniejsze straty w razie czego. No i zobaczymy, czy faktycznie zżółknął, czy nie zżółknął. Zapytajcie, dlaczego tak dokładnie zabezpieczyłem ten reflektor. Chodzi o to, że przy polerowaniu w te wszystkie zakamarki, tak, dostanie się pasta polerska, która później trudno jest stamtąd usunąć, tak? Wielokrotne mycie nie pomaga i później jest wkurzające takie ślady właśnie po tej paście polerskiej. Poza tym na koniec pracy chcę polakierować ten reflektor, tą powierzchnię, więc chcę uniknąć pomalowania też tutaj jakby z tych elementów lakierowanych. Więc trzeba to dość dokładnie zabezpieczyć, żeby później mieć mniej sprzątania i uniknąć tego typu problemów. Na początku przecieram reflektor benzyną ekstrakcyjną. Po samej benzynie wygląda lepiej. I za chwilę odparuję i rozpocznę szlifowanie.
Pamiętamy, że szlifujemy od papieru o mniejszej gradacji, czyli w tym wypadku P800, potem P1200 i następnie P2000. Ja jeszcze zaopatrzyłem się w dodatkowy P2500. Pamiętamy tylko, że szlifować na wodę. Cały czas wodę i płuczemy tak samo, gdy zapycha się nam ta strona. Płuczemy w wodzie i szlifujemy dalej. Aż do uzyskania zmatowanego efektu. Pamiętamy, żeby obroty na wkrętarce nie były zbyt wysokie. Tak? Musi się powoli dać od razu. Woda. I jedziemy. Chodzi o to, żeby zniwelować różne zarysowania od kamieni, od różnego kurzu, brudu i po prostu różnego rodzaju tam rzeczy, które spotykamy na drodze. P1200 na szyb, do wody. Zbyt mocno też nie dociskajcie. Dwoma rękami trzymam tylko po to, żeby to bardziej stabilnie trzymać tą wkrętarkę i żeby nie umieszczać żadnego miejsca. Co jakiś czas zwilżam wodą.
Gdy czujecie się niepewnie, możecie też szlifować ręcznie, nie ma z tym problemu. Tak samo w miejscach przy krawędziach, gdzie trudniej dojść wkrętarką. I szlifujemy sobie ręcznie. W ten sposób też jesteśmy pewni, że nie przypalimy w jednym miejscu ten kloszon. Ja będę papierem o gradacji P2000, będę szlifować ręcznie. Woda i szlifujemy. Przepłukujemy co jakiś czas. Pamiętajcie, że jeżeli robicie jakąś przerwę, żeby papieru nigdy nie odkładać na ziemię, żeby tutaj nie dostał się jakiś piasek, brud, którym byście później zarysowali na nowo swój reflektor. Spójrzcie, reflektor jest już matowy, więc czas na polerowanie. Używamy gąbeczki, która była w zestawie. Pasty polerskiej, która też była w zestawie. Tylko zobaczyłem, że w środku jakieś grudki, więc trzeba to trochę chyba rozmieszać, wybełtać. Następnie gąbkę moczymy w wodzie. Mieścimy troszeczkę tutaj tej pasty i będziemy polerować wkrętarką.
Rozprowadzamy tak, żeby po uruchomieniu wkrętarki nie rozeszło nam się to po całym garażu. Tak, możemy trochę. Ma jakiś dziwny kolor. Zawsze spotykamy się z białą. Gąbka oczywiście jest zmoczona dość intensywnie wcześniej. No i jedziemy. Tutaj obroty mogą być troszeczkę wyższe. Co jakiś czas dodajemy trochę pasty. Jakby producent tego zestawu, który pokazywałem na początku, przewidział całe to opakowanie chyba. Więc myślę, że to spoko. Wystarczy na pewno. Rozprowadzamy. Oczywiście woda.
Teraz czas na przetarcie. O. I polerujemy dalej. Więc pasta. Albo na początku może woda. Pasta. Paluszkiem. Rozprowadzam. Jakbyście na przykład nie mieli dostępu, nie wiem, do materiałów takich właśnie jak gąbka na wkrętarkę, możecie po prostu użyć zwykłego zmywaka. Tak? Woda. Pasta. I jedziemy ręcznie. Pamiętajcie, dwa kółka w lewo, dwa kółka w prawo, dwa kółka w lewo, dwa kółka w prawo. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Kiedy odbłyśniki w środku lampy macie zużyte, polerowanie nic wam nie da. Teraz spójrzcie, jaka jest różnica w tych reflektorach. Ten jest wypolerowany, jeszcze nie polakierowany, A ten był polerowany rok temu. Spójrzcie, co tu się dzieje. To jest jakaś masakra. Jest umyty już benzyną, więc no widać, jakie ma tu zarysowania, jakie jest żółkłe. A ten ładniutki, jak nowy. Słuchajcie, więc podsumowując, zrobiłem już drugi reflektor. Nie używajcie tego typu wosków do zabezpieczania już takiego końcowego przed ochroną przed UV. Tu mam jeszcze jakieś coś takiego. To wszystko jest nic nie warte. Może na krótką metę, tak, ale tylko lakier. To jest lakier, który jest dwuwarstwowy. Zobaczcie. Trzeba tutaj zdjąć to zabezpieczenie, wymieszać to i dopiero wtedy można go użyć. Ja mam taki patent, że troszeczkę podgrzewam go, ale tak w sensie takim, że do temperatury pokojowej. Wtedy on jest rzadszy, lepiej się rozprowadza, lepiej się go natryskuje. Ja to po prostu robię w ten sposób, że kładę go po prostu na grzejniku. Chodzi o to, żeby nie podgrzewać go jakimiś opalarkami czy otwartym ogniem, nie daj Boże. Tylko po prostu troszeczkę podgrzać, żeby lepiej się wymieszał, łatwiej się wtedy go nakłada. Tak pomyślałem, że spotkałem się wielokrotnie z różnymi takimi opiniami, że można reflektor, po co kupywać te wszystkie pasty i tam kombinować, jak można po prostu zwykłą pastą do zębów wziąć szczoteczkę i wyszorować i reflektor będzie jak nowy. Możliwe, że tak. Nigdy tego nie próbowałem, nie widziałem, jaki jest efekt. Tylko że moja taka uwaga, że po prostu jeśli nawet uda Wam się utrzymać taki efekt jak tutaj, przy użyciu pasty do zębów, to po prostu zabezpieczcie później ten reflektor. Chodzi o te promienie UV i do tego jest właśnie najlepszy lakier bezbarwny. Niekoniecznie tej marki, możecie użyć jakikolwiek inny. Na rynku jest tego mnóstwo. Zabezpieczycie i wtedy przez kilka lat ten reflektor będzie dobrze świecić po prostu i podniesie wasze bezpieczeństwo. Więc tak jak mówiłem, 5 minut mieszania. Otwieramy pokrywkę. Zdejmujemy to zabezpieczenie. Nakładamy dyszę. Robimy natrysk próbny.
I równomiernie nakładamy na szlakierek. Należy zachować, chyba za mało trochę nałożyłem. I w ten to oto prosty sposób można odnowić swoje stare reflektory w swoim starym aucie. Ja wiem, nie wszyscy to rozumieją, ale nie każdy jeździ nowym, wyleasingowanym czy skredytowanym służbowym samochodem. No i cóż, jestem ciekawy, czy efekt się utrzyma za rok. Nie chce mi się znowu za rok tego powtarzać. Mam nadzieję, że efekt będzie dobry. Reflektory sobie schną. No i pamiętajcie, że takie odnowienie reflektorów nie tylko zwiększa ilość światła, którym sobie oświetlacie drogę, ale też upiększy wasz samochód. Prawda, że ładny?